Oh, I hate it! Look at the autistic fucking Cho'Gath there! Fucking cow, dumb fucking cow, watch replay! You fucking little reject! Mental fucking re- This dude! This fucking piece of shit can talk right now? Are you fucking serious? Ah, I want to make sure we solo fucking lose this game so they learn their fucking lesson. I want to just buy mobies and just run it down.
Siemanko, tutaj Sinmi, nie skipujcie tego intro, y, ponieważ mam dla was informację. Otóż w losowym momencie tego filmu będzie y, na ekranie kod do Kleda, powtarzam, kod do Kleda z Chromą, także jeżeli ktoś jest chętny, możecie albo przewinąć, albo oglądać, jeżeli jesteście szybko i, i do wykorzystania na każdym serwerze. I oczywiście przypominam o łapkach w górę, komentarzach i subskrypcjach. Pozdrawiam!
Witam w grze, gramy na y, T F Blade'a, na Ireli. Oboje w sumie lecimy Flash Ignite, więc zobaczymy, jak to będzie. Dawno nie grałem tego matchupu, bo też yy, za często nie grałem Camille ostatnio. Ale z tego, co pamiętam, to po prostu muszę dociskać pierwsze levele, szczególnie level jeden, level dwa. Mogę po prostu go all-inować i tak muszę grać. Yy, a później no na jego stackach muszę uważać i na szóstym po prostu jak mnie zallinuje, to przegrywam. Nawet jak y, będę do przodu, więc yy, zobaczymy. O, to jakaś poddymka tutaj, mogę zacząć z E. A nie wiem, czy tu więcej enemy nie ma. Jakbym wiedział, że ich tu nie będzie raczej, to bym zaczął z E, bo bardzo możliwe, że i tak będę zaczynał w tym matchupie. Yy... Będzie musiał flashnąć. Może możemy zabić tego Cho'Gatha? Albo ja mogę? Nie. To jest tak unlucky, nie mam dwóch summonerów. Ja pierdykam. No dobra, no teraz to nie mogę linii grać już, jest trochę unlucky. Tak szkoda, że ten jeden autos nie wszedł. Bo nawet jak, jakbym tutaj padł, to to by było dla mnie ok, dostałbym first blooda, miałbym longsworda. No dobra, drużyna jeszcze się wygrywa. Dziękuję wszystkich. Ale szkoda, że w ogóle była taka potrzeba, że tam weszliśmy i trzeba było ich ratować, tak szczerze, bo... Bo to nie jest najlepsze. No i teraz nie mogę się tradować level jeden, bo jestem późno na linii, nie mam summonerów, a level jeden stąpuje. Muszę chillować na początku, dam się spuszować. Szkoda, że tego nie uniknąłem, bo bym go tradował. Muszę na szybszy level dwa, o, tak jak teraz. W ostatniej sekundzie mi rzucił Q, jak stack znikał, więc trochę unlucky timer. Ale Jarvan mnie może dive'ować, ale za dużo na to nie mogę poradzić niestety, nawet jakbym chciał. Nie chcę wardować, żeby nie widzieli tego warda. Problem jest taki, że on mnie może próbować zdive'ować, nawet zaraz solo jakiegoś losowo sprokuje pasywę. On ma level trzy, ja mam level dwa. Ciężko go będzie zabić nawet na ganku, na stackach w takim wave'ie. Chyba że on to dopuszuje i zostanie, ale nie powinien zostawać. Dobra, jak on nie idzie, więc jest git. Ja po prostu to sfarmię.
Problem jest taki, że teraz jak on zrekoluje i wave się będzie bounce'ował, to ja tego nie mogę dopuszować jeden na jeden. Będę potrzebował covera. Dobra, Irelia zeszła na mida i nic nie zrobiła. Ale problem jest z tym krabem, bo... Ej, w sumie on troluje trade'a tutaj. A splash Jarvan. Dobra, to jest okej. Miałem wybór, albo po prostu mogę allinować Irelię, bo strollował trade'a i wszedł we mnie z Q i mogę mu ponad pół H P wziąć. Albo po prostu mogłem wejść w Jarvana i spalić mu flasha. Wydaje mi się, że obie opcje były ok. Tylko teraz Jarvan może być od linii. I to jest lekki problem. Jeżeli się na to zdecyduje, to... Dobra, nie ma go. Ratowałem na wszelki, teraz to dopuszuję i pójdę do bazy. Moglibyśmy go w sumie zdejmować. Ja mam Ignite'a. On ma raczej flasha, ale jakby z mida zeszli, spinguję im, żeby zeszli. Bo jak Jarvan tutaj, y, Jayce tutaj zejdzie z Ekko i ten ziomek tutaj padnie, to jest koniec gry dla niego. Tylko Jayce jest trochę późno i nie ma planta, więc on może pomniejszyć wave'a. Kurde, no Ekko padł niestety, ale... Ale jest jak jest. Wydaje mi się, że trochę za, za szybko wszedł. W sensie to i tak jest dobre, bo jak jest jeden za jeden, to on traci po prostu takiego wave'a. Ale wydaje mi się, że mógł trochę poczekać, ewentualnie pozwolić mi wziąć agro. Ale dobra, jest okej. Szkoda, że na bocie padli. Teraz pomimo tego, że go zabiłem, to będę musiał uważać na tym bounce backu, bo nie mam flasha, nie mam ignite'a i on na stackach i tak wygrywa. Ja muszę po prostu wchodzić w małe trade'y w tym matchupie i grać blisko swojego towera. Ale też muszę nie przesadzać z trade'ami, bo on ma po prostu lifesteal i skój z Vampirika, więc mogę przesadzać. Chyba po prostu dam mu to skraszować, poczekam na mojego flasha, ignite'a i na bounce backu może z Erką, jak Ekko przyjdzie, to, to uda się go znowu zabić. Nie chcę tutaj ryzykować podchodzeniem pod tego wave'a. Jarvan znowu na bocie, ale na stackach i tak nie wygrywam. Jayce spróbuje zgankować. Dobra, on raczej będzie po creepach skakał, ale powinien być dead. O, leci pod montaż. Ale nic tutaj nie zrobi. No dobra, spalił flasha, więc jest git. Ja tutaj ustawię freeza. A, i raczej spróbujemy znowu go zabić, jak ktoś tu przyjdzie. Na bocie zabijają, proszę, drużyno. O, w krzaku nie byłem, o, ale strollowałem, no dobra. <laughs> I tak nie chciałem recallować profa. <laughs> Nie zauważyłem, że do krzaka nie wszedłem, ale to nie jest najgorsze, tak szczerze. No wiadomo, że wolałbym tutaj zrecallować, ale, ale plan jest mniej więcej taki sam. Będę freezował i czekał, aż ktoś przyjdzie i możemy go spróbować zabić na, na mojej R C.
To jest możliwe, że znowu po prostu spuszuje i zejdzie. I on nie będzie mógł grać. Dobra, on wbił R-kę, muszę uważać na jego stackach. Czekam na ganka i możemy go zabić. Trzeba uważać, żeby nie strollować i nie paść jakoś jeden za jeden. Tak też mogło zdarzyć. Specyfiką tego matchupu jest to, że nawet jak mam takiego leada, to on powinien mieć kontrolę nad wave'ami, więc nie jest taki hop siup. Ja po prostu jestem mocniejszy w jakichś walkach i mam dobry setup na ganki, ale, ale w takiej kontroli linii to, to może być ciężko. Natomiast teraz ją mam, jeżeli on nie ma dostępu do wave'a i nie gra na stackach, to ja mam y, kontrolę i mogę po prostu w niego wejść, jak go widzę. Ale jak on ma slow push, to, to nie mogę tego kontrolować. Dobra, dobre combo zrobiłem. Udało się przeżyć ganka. Teraz możemy muszę skontestować. Irelia no F. Jak Ekko dobrze rzuci W i zerkuje w to samo miejsce, to, jak, to ta sama osoba po prostu pada. Jak dobrze to stajmujemy. Dobra, przeskoczyłem R K Irelii. Powinniśmy to wygrać. Irelia nie ma flasha. Może za dwie sekundy mu pomogę, ale chyba nie. Nie. Ma R K Ekko. Ja mam nie najlepszy wave trochę, ale... Ale muszę to zaakceptować. Tak szczerze ograłem ten fight, bo zerkowałem nad R-ką y, Irelii i nie dostała dwóch stacków. To mogło się chyba gorzej skończyć. Szkoda, że nie naprawimy tego wave'a, ale jest okej. Wydaje mi się, że mogliśmy próbować ją ograć jeszcze, jak Ekko miał R K, ja miałem chyba cztery sekundy do pasywki. To mogliśmy tego szukać. Ale dobra, no jest okej, powiedzmy. Mieliśmy Heralda, dostałem fraga. Mogło być gorzej, prawda? <laughs> Straciłem na tym dwa wave'a albo trzy, ale to jest okej. No i teraz znowu, teraz po prostu farmię do Trinity, czekam znowu na mojego Ignite'a i, i będę mógł się z nim bić. Jak już mam Trinity i Ignite'a, to mogę go alinować, e, natomiast bez tego może być jeszcze trochę ciężko. Znaczy wiadomo, że nie jest tak, że dostaję turbo stompa, co nie, ale, ale nie chcę doprowadzić do sytuacji, w której on może skomplikować grę, bo jakoś mnie ogra może na creepach i coś zdodżuje, albo wiecie. Natomiast wiadomo, że jak on stroluje i wejdzie za głęboko, to też mogę go zabić. Dobra, widzę tutaj Irelię. Irelia z jakiegoś powodu idzie na mida, ja mogę to hard pushować. Ja po prostu się swapuję, żeby Irelia stała na Jace'a. Bo ma winning matchup. Ale dobra, jednak wraca na topa, spróbuję ją przeciąć po prostu. Jak nie będzie miał jak dojść do wave'a, to myślę, że się wkurwi po prostu. T F Blade i zacznie krzyczeć na monitor. Nie mogę tutaj podejść, bo <laughs> niestety mam reda na nim, więc jakbym podchodził, to, to tower by mnie zaczął atakować. E, natomiast jakbym nie miał reda, to ja mógł po prostu tam podejść i spróbować go zdejmować. Ale i tak jest super. On grać. Wave teraz odbija do mnie, on nie ma jak się uleczyć z niego, bo go zolinuję. Zaraz go po prostu zdejmuję. Ja mogę po prostu wyjść mu przed creepy, on nie może grać. Musi zrecallować prędzej czy później, albo musi czekać na Jarvana. Wydaje mi się, że Jarvan jest za nim, jeżeli on tak gra. Ewentualnie nie wiem, co robi, bo on nie ma many. Ale to jest bardzo podejrzane. No jest tutaj...
Jest tutaj Jarvan, bez flasha Irelia. Jeszcze Cho'Gath tu idzie. Okej, nie idzie. Tak szczerze kusi mnie, żeby mu zatrzymać recall. To jest bardzo greedy, bo tu Jarvan może być i mogę paść, ale... O, Jarvanowi zatrzymałem. No dobra, dobra i to. Bez flasha i bez erki Irelia. Możemy ją zdive'ować, tylko ja muszę uważać, bo ona ma chyba nadal Ignite'a, nie jestem pewny, ale chyba ma. Chcę tutaj jakoś jeden za jeden paść. Fajnie jakby jako wszedł pierwszy i wziął aggro. O, nie zrecallował, czyli chyba jednak zatrzymałem mu recall, jak podchodziłem. Dobra, możemy wyjść. Czyli T P K jest ok. O, on troluje. Chyba po prostu jest tilted albo coś. Dobra, ja idę recall. Jestem na giga spike'u, on teraz nie może grać. Ty on tu nie troluje? Ja troluję? Zignite'uję tu, ale raczej padnę. O dobra, flashnął po mnie, to jest ok. Jeszcze ja go zabiją. Oddałem shutdowna, co teoretycznie nie jest jakiś super, ale, ale go zabili, nie ma flasha, więc... Więc jest ok. Niestety bot pada. Ale jak ja będę do przodu i Ekko będzie do przodu, to Twitch nie może grać w fightach, tak szczerze. Mam przynajmniej taką nadzieję. Wyjdę z bazy do mida, złapię midwave'a. Powinni jeszcze tego wave'a pusznąć. Dobra, Irelia jednak już jest, więc nie mogą. Po prostu złapię topa, on to hard pushuje, więc... Dobra, Irelia jest na spike'u teraz i ja nie mam Ignite'a. E, on niedługo ma R-kę, więc chyba nie chcę go po prostu tak all-inować, tak o. Więc zagram powoli z wave'em i zaraz go będę mógł zabić. Może on podejdzie pod tower, pod plate'a i go zallinuje? Dobra, udało mi się go zzonować od plate'a. Plate się straci, Irelia idzie na mida, więc im spinkuję. Żyję niebieski jeszcze na rzekę. Okej, nie schodzi, więc się w krzaku. Nie wiem, czemu Rakan został opadł od Cho'Gatha. O, tam jakaś wojna jest. Dobra, zabili też Irelię. To hard pushuję. O, i spróbuję może zejść do mida po tower po tym wave'ie. Hituję tower. W teorii tu może być Jarvan. O dobra, widzę Jarvana. Plus grania Camille Trinity jest taki, że po prostu one-shotujecie towery. Eee... Okej, teraz mogą wszyscy iść do mnie. Okej, jednak nie idą. Dobra, wziąłem te dwa. Czasami warto zgridować po te dwa, bo daje sześćset golda i nawet jak padniecie, to bardzo często to jest worth, ale no zależy. Od tempa na mapie, od tego, czy macie shutdowna, wiadomo. W teorii mógłbym teraz iść, nie wiem, jakiegoś executionera, żeby po prostu totalnie redukować mu healing i, i zawsze wygrywać. Ale zakładam, że jeżeli zagram poprawnie, to nie jest to potrzebne i nie chcę opóźniać mojego spike'a. Zobaczę teraz, co będą robić na mapie, bo wybór albo od razu iść na smoka, albo spuszować topa i wtedy zejść. Na top jest dużo wave'ów, które tracę, jeżeli od razu zejdę. Ale przez to, że mój team jest dead i reszta jest w bazie, to chyba po prostu... Dobra, jest git. Szedłem do mida, zabiliśmy. Jeszcze Irelię mogę spróbować złapać na rzece.
Dobra, musiałem baterię zmienić w słuchawkach. Mogłem ten fight w sumie lepiej zagrać. Jakbym użył inaczej E, to mogłem flashnąć po Twitchu i byśmy go zabili. Ale i tak zabiliśmy po prostu ich za zero, więc nie ma co narzekać, ja nadal mam flash na kolejny fight. W teorii mógłbym w tej grze grać o wiele więcej pod siebie i wiecie, nie wiem, stać na side i ciągle zabijać tej Ireli albo farmić. Ale po prostu gram w taki sposób, żeby trochę odciążyć mój team i no i zabijać po prostu ciągle enemy. Zabiliśmy na midzie, zabiliśmy teraz na bocie. Eee... Okej, szkoda, że tych smoków nie mamy i teraz wzięli Heralda. Wydawałoby się, że powinniśmy mieć kontrolę na mapie, no ale jest jak jest. Teraz muszę uważać, proszę nie strolujcie, czego tam schodzi. No dobra, może jednak strolują. Ja po prostu będę brał te dwa, nie chcę tam schodzić raczej. Zaja jeszcze teraz padnie. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czemu padają na midzie. Totalnie nie jest moja wina. Jeszcze teraz Ekko padnie i odda jeden k golda. No i oczywiście F F. Jest. Dobra, wziąłem te dwa, teraz mogę zejść. Może złapię jakiś free kill, ale jeszcze teraz Jay spadnie, więc dziwna sytuacja bardzo. Ale jeszcze Irelia tam jest, więc trochę ryzykowne. O, T P jeszcze leci. No tu jest pięciu. <laughs> Dziwnie zagrał. Nie wiem, czemu tam wrócił. Tu E do mnie i później wrócił? Czy go coś wciągnęło? Nie no, chyba nie miało tego. Może Resza. Dobra, może tego ziomka możemy zabić. O, dostał slowa, więc go ma. Irelia też może. Dobra, double kill. Raczej nie musiałem flashować, ale... Ale no. Powiem wam, że to samo Drutus zaczął grać, że po prostu gra się Camille Flash Ignite, wywalone w tego T P K, wywalone w tego Divina i po prostu lecicie z Conquerorem i Trinity w każdej grze. O wiele przyjemniej się gra e, Camille z Trinity. Też bardzo często ma więcej obrażeń niż normalny build ma Lucky Cannon. Jest chyba drugi. Bo w teorii wiecie, przez to jak oni są tanki, to może robiłbym teoretycznie więcej obrażeń z Q. Ale... Ale no styl gry po prostu Camille z Trinity jest taki, że o wiele więcej autoatakujecie. I w sytuacji, gdy nastakujecie Conquerora i Trinity, to i tak te obrażenia są podobne, a może czasami nawet większe, bo macie, nie wiem, z pięćdziesiąt A D więcej, jak wszystko nastakujecie. A, więc wiecie, i tak jest więcej obrażeń wszystkiego, nie tylko z Q, co nie? Więc może powiedzmy, jak uderz-, uderzam takiego, takiego Cho'Gatha, to robię mu mniej. Ale jeżeli chodzi o całokształt obrażeń, powinno być ich więcej. Szkoda, że nie mam R-ki, bo tutaj Twitch dead.
Nie wiem, czy Nashora z tego nie biorą. Jest unlucky. Tak troluje mój team. Nie wiem, czy ja to skieruję. To są takie piki, że nie możemy trollować na ich team comp. Nie, po prostu wbiec i ich zabić. Jak ktoś troluje, to później się nie da ich zabić. Lecimy chyba Nashora. A ja tam chyba nawet nie wchodzę. Nie chcę padać. Po prostu zagrajmy smoka. O, Kankan padnie losowo. Nie, nie wiem, o co chodzi, tak szczerze. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Thresh bez flasha. Ja nie wiem. Te typy mają totalny wylew wszyscy. Jeszcze F F wciskają. Ich zmutować. Dobra, oni po smoku będą raczej recallować. Spróbuję kogoś złapać na botwave'ie, bo raczej ktoś zgriduje i zostanie po niego. Zobaczymy, co się wydarzy. Mutuję ich wszystkich, bo mi się nie chce tego czytać. Irelia jest na topie, kto tu może przyjść? Może jakiś Cho'Gath. Spróbuję go złapać, Thresh recalluje. Jest powiedziane, że ktoś tu podejdzie, ale była dobra próba. Zanim zabiję Cho'Gatha na sajdzie, to chwilę zajdzie. Muszę po prostu ich widzieć na midwave'ie, żeby w niego wejść. Jakby to był jakiś inny heros, to mogłem wejść tego. Ale przez to, że ma pięć K H P dosłownie, nawet więcej, to nie wiem, czemu bijemy się na topie znowu. Bez powodu. Może chociaż jednego zabiją, to nie będzie fatalnie. No nie jest fatalnie, ale, ale nie wiem, czemu się tam bijemy. Teorii tracą trochę Nashora na tym, ale no nie wiem. Wydaje mi się, że nie z takim zamysłem to robili. <laughs> Po prostu losowo. Mogę cały czas robić presję na sajdzie, ale nie wiadomo jaką. Nashora to też muszę stefować. Tu jest raczej Twitch gdzieś na miejsce. Uważać. Dobra, nie uda się zarkować Twitcha, ale, ale też nie padnę i mogę szukać na kolejnym E. No dobra, jednak nie mogę, to tak. Problem jest taki, że nie mamy jak zabić e, Cho'Gatha. Dopóki Xayah nie ma L D R-a, to, to nikt nie ma w niego obrażeń. W teorii mogę go po prostu zarkować i na mojej R C ile jest? sześć procent. O. No niestety. Idę do bazy szybko, potrzebujemy Jace'a. Nie wiem, czemu nadal puszuje, czy się obraził, czy co, ale mogą iść pod enda. Mam nadzieję, że zrekoluje. Nie wiem, idę po prostu na bota i modlę się, że ktoś tam przyjdzie i kogoś zabije. O, może w ten sposób wygramy tę grę. Bo problem jest taki, że ja chciałem grać na side, tylko przez to, że ciągle team pada losowo na midzie albo gdzieś, to po prostu no nie mogę presji zrobić. Idę na bota z Jace'em. Może zabijemy, no w sumie na pewno zabijemy tego gata, jak podejdzie po kolejny wave'a. W teorii może tu być ktoś jeszcze. Limit inhib, więc możliwe, że nawet w pięciu idą bota. Dziękuję go, żeby procentówki mu robić.
Dobra, mamy go. Możliwe, że tutaj Jarvan będzie z Irelią. Sama Irelia to możemy go zabić. Irelia one shot? Gdzie jest Ekko? Trochę dziwne, ale... Czemu ja mam Shina w E Q? A, bo ja chciałem stopwatcha kupić i kupiłem Shina. O, jasna dupa. O, to trochę niefortunnie, tak szczerze. O, trochę golda się zmarnowało. Ja trochę biję. Chyba nie ucieknę nawet. Teraz by się przydał ten Divine, no nie będę ukrywał. <laughs> Ale myślę, że nawet Divine by to za dużo nie zmienił, jak jest taki fed. Czekaj, trochę O P w tym patchu jest. Szkoda, że Twitch nie spalił stopwatcha, bo w kolejnym fajcie mógłbym go spróbować zone-shotować. Ale dobra, no może wygramy. Xayah dostała shutdowna. Jak Xayah będzie miała L D R-a, to, to możemy się bić, tak szczerze. Bo w końcu będzie miał kto zabić yy, Cho'Gatha. piętnaście procent czy tam ile jest na L D R-ze? dwadzieścia pięć procent nawet. To dużo zmienia. Pytanie, jak tu zagrać fight, żeby go wygrać, bo problem jest taki, że u nich cztery osoby zabiją obrażenia. Zadają obrażenia i nawet jak zabijemy yy, Twitcha, to <laughs> obawiam się, że Cho'Gath można z wszystkich zabić, tak szczerze. Jeszcze Demonika ma teraz Cho'Gath. No jest turbo bad. Idę kupić Steraka, dużo zmieni. Irelia na topie bez T P K możemy się bić, pięć na cztery. A jeszcze nie ma L D R-a Xayah, szkoda. Problem jest taki, że no Cho'Gath one-shotuje Ekko, jak wchodzi do przodu. O, nie wiem, czy mnie nie one-shotuje. Dobra, zabiłem. Zabili Cho'Gatha. Chyba to wygrywamy. Mam stopwatcha, więc mogę spróbować tutaj coś. Mogę go użyć. Kurde, Ceceloka dostałem. Jakbym nie dostał Ceceloka, to mógł to przesadzić. Znaczy i tak w sumie byśmy raczej tego nie wygrali, ale... Ale dobra próba. Ale no, trochę Cho'Gath skierował tę grę, nie będę ukrywał. <laughs> siedem K H P miał chyba. Ale no, ta gra powinna być wygrana i tak. Tylko trochę było trollingów w midgame i każdy padał losowo. Ale jest jak jest. Pozdrawiam.